O Jezus, ale mi romnął. Ale wariat, ale pięknie skoczył. No. Ale tańczy na ogonie. Mhm. Wow! Pa jak skacze ty. Ale masz, największego chyba złapał, pa. Ole bydlak. No ten jest duży, naprawdę.
Ja nie.
No dawaj go.
Umiesz?
No do góry. Brawo.
Wujek, teraz ty weź podbierak.
Pokaż, jaką rybę złapałeś dużą.
Co?
Pokaż, jaka to ona taka jest. Taka była. Ale duet, co?
Jak?
Lubisz z wujkiem na ryby jeździć?
Mhm.
Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, właśnie przyjechałem tutaj z moją małą ekipą na pstrągi, na łowisko Złoty Pstrąg, nieopodal Kłodzka. I tutaj będziemy za chwilę łowić sobie paszoczki na ultralighta. Przyjechaliśmy się trochę pobawić, zabraliśmy ze sobą małego Franka, żeby się wyszalał. No bo jest teraz taki martwy okres trochę tutaj w naszej okolicy, dlatego przyjechaliśmy na pstrągi, zjeść obiad, połapać trochę paszoków i sprawić radość temu małemu tutaj szkrabowi. Będziesz łowił zaraz? Tak? Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, jak widzicie takie odcinki. Ogólnie za często takie rzeczy się u mnie na kanale nie będą pojawiać, bo wolę łowić w dzikich miejscówkach i nie na komercjach. Ale myślę, że to fajny pomysł. Chłopaki właśnie tutaj już idą. Załatwili pozwolenie i wiadro.
Wiadro jest pozwolone.
Po co ci to wiadro? Dobra, widzimy się za chwilę i mam nadzieję, że będą brały. No już połamał wędkę.
To, daj mi tylko moją tą.
Paszoków jeszcze nie łapałem na ultralighta tutaj.
Będzie, będzie się giął.
No i będzie się wyginał chyba. A jakieś zawody robimy? Coś?
No.
Robimy jakieś zawody, Franek, tutaj?
Nie, tej do domu.
Będziemy robić zawody, czy nie?
Nie, tej do domu.
Gdzie do domku chcesz iść?
Tam w domu.
Chodź najpierw rybę złapiemy jakąś, a nie już do domku.
To nie.
A kto złapie obiad?
Jeden nie woda drugie.
Chyba tam masz, nie?
Co ty to złapałeś? To pstrąg?
Nie, to drzewo. Nie,
Ale to się nie liczy, bo my jeszcze żeśmy nie uwiązali wędki.
Co ja ci poradzę na to?
To pewnie podhaczyłeś coś.
Nie wiem, ale chodzi dziwnie jakoś.
Jesiotr pewnie. Jesiotra pewnie złapał. Czekaj, patrz, Franek, jaka ryba. Podhaczył coś, bo widzę, że już idzie za dupę.
Chodzi jakoś dziwnie.
Ten.
Widzisz? Za dupę jest.
Zobaczyć.
Gdzie macie jakieś przynęty?
Poczekaj, no daj zobacz tutaj co się dzieje.
Pana kota, pana kota.
To jest dla mnie to duży teatr.
Podczepił coś.
Ja już pałuczek ten.
W pierwszym rzucie?
Ty to jesteś dobry kłusol jednak.
No, prawdziwy.
Czekaj. Franek, zobacz co wujek tutaj tar tarmosi.
Słucham cię, co chcesz myśleć? Co chcesz?
Nie pozwolę tutaj zrobić.
Gdzie chcesz iść, powiedz mi?
A!
Poczekaj, to ci biorę.
No mówiłem, że za dupę, o.
Ale co to jest?
Szczupaka za dupę złapał.
To nie jest szczupak. Patrz, amur.
Szczupak. Amura.
No daj ten podbierak.
Dobra, minusowe punkty. Radź se sam.
No, no,
Fluorokarbonik zawiążemy, żeby nie było. Wiem, że to paszoki są.
no.
Ale fluorokarbon dam. Kolejnego amura podczepił na pewno.
Nie, to nie amur.
Coś na pewno. O kurde.
Podbierak.
To by było. Co? Szarp się, szarp. Chciałeś, to masz. On tu w brzeg idzie, to jesiotr na pewno.
Czekaj sobie.
Albo amur do brzegu.
Tutaj się powiem. Nie ma silny.
Przeholował go tutaj, pa. Zaraz będzie po rybie. Zaraz będzie po rybie. A ten chyba chodzi normalnie zacięty jest.
No.
Nie, za plec, ja stąd idę. Maniek, tu są same karpie, mi się wydaje. Amur czy karp? Mówię, to, to, to nie. To już, chłopie, jesteś spisany dzisiaj na przegraną. Dwie, dwie ryby nielegalnie złapane. Co to? Kleń?
Amur.
To taki pstrągal.
Chyba to upływa za dobrze.
To upyga.
Upływa za
No mówię, to tutaj nie ma co, tam trzeba iść na ten drugi staw, nie?
Od razu wypuścić. Nie, no akurat się... No ale co zrobić? No mało.
Są tutaj pstrągi też w tym stawie? Mało, ale większe pewnie.
Nie.
Nie, dobra, to ja idę na ten drugi staw, Maniek, a ty tutaj się baw z karpiami, nie? Mhm, mhm. Kici, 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 kici. O, jaki zwariowany. Kitek? Idę dalej, tam, chodź tam, tam jest ciekawiej.
Który?
Tam jest jeszcze jeden staw.
A to mam tylko same wciągi.
No i, a po co przyjechaliśmy? Na pstrągi przyjechaliśmy. O.
Przypłytaj tam.
Widzę, że tutaj lepsze za zabawy znalazłeś niż łowienie. Co?
Ale to tak jest samochód jest tam.
Baw się tutaj, chodź do wujka zaraz połowić jakiegoś pstrąga, co?
No, tutaj, tutaj będą pstrągi. Zobaczcie, tu jest restauracja. Bardzo fajne miejsce, już kiedyś tutaj byłem. Także polecam. Można się pobawić z rybkami, połowić, zjeść sobie. Dzieci mają co robić. No i zobaczymy, jak to dzisiaj te ryby będą brały. O Jezus, ale mi rąbnął. Uhuhu, skubany. Dobra. Nie byłem przygotowany na to. Ach, drugi. Jest. Jest pierwszy pstrągal. Ja już obiad mam. A jak tam Maniek? <laughs> Chodź, Franek, tu biorą.
Jest wszyscy tu jest.
No.
Tu jest, wszyscy całe jezioro.
No.
Wszyscy całe.
Łapią coś oni tam?
No nie.
Nie łapią?
Przyszłam, bo to jest jezioro sandarzy. Tu, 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 tu,
No. No proszę. Pięknie to zrobiłeś. Troszkę wolniej, Franek, wiesz? O, powolutku musisz tak. Łapiemy sobie pstrągi, nie? Jest.
Franek, wujek ma kolejnego, pa. O, spadł. A był chyba lepszy trochę. Zdemolował mi banjo. No ale była lepsza rybka.
Patrzę zaraz.
Super.
I to jest to, to, to są wędki.
A to Franiu zostaw je tam, bo to ktoś tam będzie łowił może. Jest. O, temu już nie popuszczę.
Ja zrobię tą wędkę.
Temu już nie popuszczę. Ale wariat. Ale pięknie skoczył. No. Ale tańczy na ogonie. Mhm. Prawie jak nie paszok. To to za duże, to ci tata założył takie na rekina. Tu ci dam i takie będziesz powolutku, będziesz sobie ją tam ciągał i złapiesz w końcu. Dawaj. Musisz pod brzeg rzucać, wiesz?
Ej, o nie, o nie, tylko nie tylko to.
Kot idzie. Kocik.
To, to, jeszcze. A bo to się nie, to ja nie będę to.
<clears throat> Kotów nie, kotów Franuś nie łap na wędkę, dobra? Piękny rzut.
O nie, to było, to było.
Ty to jesteś mistrz Polski olimpijski chyba. A, jest następny. Musisz powolutku, Franek, zwijać, wiesz? Tak, żeby ona pod nie się szurała prawie. No, ten będzie lepszy może trochę. Albo bardziej zwariowany.
To się naprawdę daje. Uciekaj! Ja idę będę siatką.
Nie, nie, Franek, siatką to nie, bo to za...
Siatkę!
To jest za mały na siatkę.
Nie, siatkę.
Tak, mówię ci.
Ale ja myślę, na krawatę inne.
O. Już kolację złapałem dla nas.
Kurwa. A co to za chcesz? Na co to łapiesz?
Tęczaki, na twisterki.
Co? Ale kolor nie jest kurwa.
No, takie różne, na białe, na żółte, żółte kukurydza, nie? Wiesz, one tutaj przyzwyczajone do kukurydzy są na pewno i do granulatu, to fajne, no.
Ale są fajne strzały, czy nie?
Co chwilę coś się dzieje.
I tak musisz do dna dać, żeby spadło i tak tylko szurać.
Szuranko trochę, nie? Tam też tak właśnie, no tam dwa złapałem, ale nie wyszło.
No, nie chcą. Pstrągi?
Padły, no.
A Maniek karpie łapie tylko.
No, a to tego sobie złapałem.
Za bok siedzi?
Siedziała, no. No był taki, no. Ale taki fajny wstyd.
No, szybkie takie są. No, jest. Nie ma tutaj miękkiej gry. Wędka do czterech gram, ale ogień. Na windę bym go wywalił, ale boję się, że złamie. Trochę by było szkoda, bo jeszcze bym się chciał pobawić trochę tym ultralightem. Ale wariat, ale wariat.
To jest patelniaki, nie?
No takie idealne na obiad, nie? Po tośmy tu przyjechali, nie? Tutaj się nie będziemy czarować, że tu C and R i inne sprawy. Tu wszystko idzie, o, do wiadereczka. Pyk. I zaraz będziemy je tuszyć. Jest. Jest mój. Wow! Pa jak skacze, ty.
O. Nie biegaj, Franuś, stój. Wujek ci musi przytrzymać, żebyś się do wody nie wbił.
Popatrz, Franek, też ładnego złapałem teraz.
No widać, że ładnie, no.
Teraz siedem mamy.
Patrz jak skacze, widziałeś
Trzymaj go,
Teraz siedem mamy.
jaki wariat?
trzymaj go za kaptur.
Trzymam go, trzymam. Dawaj, podbieraj gościa. No. I do góry. Pięknie. Patrz, jakiego mam podbierającego.
Nie.
No, daj jeden.
To się nazywa. O, jeszcze się wypiął, zobacz, jeszcze się wypiął nam elegancko. Ale duet, co? Lubisz z wujkiem na ryby jeździć?
Jak to to? Mhm. Jak to może?
No tu go tak o. Cyk. Pięknie. Piona.
Teraz mamy siedem.
Siedem mamy, no.
O, o.
O,
O, o. Majonez, ale jedzie z tematem, no.
zna się na robocie.
Podejdź tego kamień na bandzie, żebyś tam, no, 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 no.
A weź, weź potem podbiera tata.
Dobra, dawaj, jeszcze nie widzimy ryby, no dawaj.
Nasz młody łowca to jest.
Jeszcze ryby nie widzimy, no, do góry wędka trochę, no. O, ale walczy.
Ole masz, największego chyba złapał, pa. Ole bydlak.
O, ale peda. Nie wypuść tylko wędki z ręki, Franek.
Zdecydowanie największego złapałeś.
O kurka, rurka. Dawaj go.
Ole!
Weź to! Weź to!
Weź to, weź to. W podbierak patrz, jak go ładnie zapakuje.
Ho, ho, ho.
Daj mu podebrać. Chodź tutaj, tu sobie podbierzesz, chodź.
Tak, tu musisz tak do wujka się, do wujka musisz iść do wujka.
Tu będziesz go podbierał.
Uważaj, żebyś tylko się do wody nie skąpał.
Chodź, chodź, chodź.
Trzymaj go guzik tam.
I go do podbieraka tu ładnie zapakuj, no. Pięknie, prawie, prawie było, prawie było.
O, ale
I do góry, do góry, do góry.
no do góry.
Pięknie, brawo.
Dawaj go. Ale super, Franek.
Żółwik majonez. Mały, piona.
Ale Fran.
Ja
Pokaż, jaką rybę złapałeś dużą.
Co?
Pokaż, jaka to ona taka jest. Taka była.
Chodź.
Piątka, jeszcze jedna.
Jeszcze będziemy łapać, ty.
Dawaj piątaka tutaj.
Franek.
E.
Ja będę, ja będę mam.
Dobra, ale
Dasz piątaka wujkowi?
Oj, Franek, kurde, nam dzisiaj daje tutaj w kość.
Teraz będzie osiem.
No. I to chyba ładna ryba, co, Franek?
Ło! Pa!
Jak myślisz? Duża będzie?
A?
O, ale jedzie z tematem, no.
No, mały majonez się nie patyczkuje, zobacz.
Nie ma.
I ładna ryba znowu. Tata podbierze.
Trzymaj, trzymaj!
Trzymam, trzymam.
Wujek, trzymaj
Dawaj, chodź.
Powoli, powoli, Franuś.
mnie.
Tylko powoli.
Cymam cię, cymam cię. No, dawaj.
O, ale super.
To jest zawodnik, zobaczcie.
O, ugryzł.
Pierwsza liga.
Wszystko robi sam. Łowi, podbiera.
Ugryzł chyba, tato ja... Wujek, a myślisz, żeby...
No. Patrz.
A myślisz, a myślisz, żeby dać te, te ryby z tego małego pudełka do wujka Mańka, bo, bo wujka Mańka jest...
Następny jest. No, możemy to zrobić. Przelej je, no. Czekaj, ja ci pomogę. Przelejemy je do wujka Mańka.
Tak, bo musimy ich tam
Będą miały więcej miejsca.
na wejście przyjaciel. O, dawaj, wujek podbierak!
No chodź, chodź, podbierzesz podbierakiem.
Podbierak się dobrze.
Będę cymał tutaj.
Bo to jest duży. Nie to.
No, ten jest duży, naprawdę.
Gdzie on jest?
No, dawaj go.
Tu jest?
No, do góry. Brawo. Super. <laughs>
No na to zarzucone.
No, on łowi na grunta. Ale tak profesjonalnie to powinieneś na tym siedzisku tam siedzieć.
Wujek, teraz ty weź podbierak.
Ja mam podbierak? Nie, ja go wezmę ręką, pa.
No. Nie weź podbierak, podbierak, wujek!
Patrz. Patrz, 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 patrz. Tu normalnie go ręką biorę. I już nie kręć, patrz. Cyk.
I weź go daj do wujka tam.
Już go daję do wujka tam. Do wujka Mańka, bo wujkowi Mańkowi trzeba trochę dołowić tam, nie? Bo mało złapane ma.
No jednego tylko.
No jest.
Jakiego mam, jakiego to...
A wołaliśmy go tutaj, żeby przyszedł wcześniej, nie?
Hmm?
To nie chciał przyjść.
Mhm.
Tam wolał łowić.
No też jest, nie?
On, bo, bo chyba nie wiedział, że tyle ryb tutaj jest.
Wujek Maniek to sam te twistery podgryza, zobaczcie. Takie dobre są. Trochę mnie, Franek, przerzuciłeś, wiesz?
No jest.
Daj do góry wędkę. No. Poczekaj. Dobra. I zwijaj powolutku, powolutku.
Ale to nic nie weź.
Patrz, jak wujek zwija, zobacz. Tak powoli.
Ja muszę dalej rzucić muszę.
No dobra, to rzucaj dalej.
Drugi są blisko, to potem dalej.
Biorą?
No, tylko nie mogę
Psy ciąć. Ajajaj.
O!
Testera nie mogłem psy ciąć. No i Franek, powolutku patrz, tak jak wujek. Zobacz, jeszcze wolniej. Delikatnie, po... o tak jak teraz. Idealnie jest. Jak ci weźmie, to go w pałkę. Zobacz.
No, widzę, widzę.
Stanę pomiędzy wami tutaj, żeby was trochę podrzucić.
Żeby nie było.
Tam nie biolą mi już.
Ja wiem, tam, tam gdzie Maniek mówi, że biorą niby.
Twister to już się nie trzyma tutaj w ogóle niczego.
Widziałeś szwagę? Widziałeś to? Widziałeś tak, nie?
Gdzie no? Widzisz?
Mhm.
To jest sobie sześć lat trenowania, nie? Na głębinowie.
Sześć pół.
Tak.
I to wkładkiem jest duży koniec, nie?
<laughs>
Nie no kurde, czekaj, stój, chodź.
Franek dobrze łowi.
Tak.
Linka był. Podkręć.
Tego pana nie bierzemy, się awanturuje.
Kręć, kręć, kręć.
Maniek, ty mu nie mów, tylko patrz, żeby on do wody nie wpadł, chłopie. Bo już za, razem za nim będziesz leciał, najmniejszy.
Dobra, nic mu tam nie będzie.
Ekipa wędkuje. Dawaj, Franek.
Teraz ja tutaj rzucam.
Tego pstrąga łap. O, ty, ma coś lepszego, tak jak ja miałem wcześniej.
No, tylko hamulec wyluzował trochę.
Nie, podcięte jest chyba to.
No, no tak, w sumie to można byłoby się tego spodziewać po nim, nie?
No właśnie, no. Właśnie o to chodzi, nie?
<laughs>
Patrz, idzie!
Nie, no jest coś tam lepszego chyba.
Podwójka.
Nie.
Wujek w końcu złapał rybę porządną. I chyba nawet nie za bok.
Ja myślę, że za bok, bo chodzi dziwnie.
No nie wiem, jak on to robi.
Dobra, panowie, ostatni rzut. Mamy mój jeszcze hop.
Uuu.
Nie mam rzeczy, tylko tak słonko trzyma.
O, Maniek złapał. Czekaj, Franek, bo trochę mnie tutaj przerzuciłeś, a ja z rybą idę, wiesz? Ja tu rybkę mam. Uwaga, uwaga. No zobaczymy, czyj większy będzie.
Na pewno mój.
Żebym ja to widział chociaż.
O, o. Nie, no co to?
O, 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 <laughs> nie ma, mój większy.
Fajnie, od dwunastu, nic nie mówię.
Już stoisz z podbierakiem?
A gdzie moja wędka?
Rozplątuje się jeszcze. Ja żeś tam ten niezły kipisz zrobił.
A co z tym mogę porzucać?
Już idziemy jeść. Franek, wiesz?
To się wyśmiała?
Chodź, będziesz podbierał wujkowi. Biorą, co?
Bierą, tak, no.
Rozgrzewka przed troczowaniem już zrobiona.
Jak się do auta? Jak, a jak?
Musimy zanieść wędki, to będziemy skończyli.
Jak się do tego góry?
Tu po prostu zaraz przeniesiemy, żeby nie wracali.
Uuu.
A jak?
Normalnie.
Ostro, powiem ci.
Tak? Wędkami?
Wędkami?
I proszę bardzo, kolejny paszoczek. Najlepiej sprawdzają się małe twisterki w kolorze kukurydzianym albo pomarańczowym.
Teraz
O, zobaczcie.
Teraz to ostatni.
Tak jakby przymarzała trochę plecionka, nie? Ole mi rąbnął.
Właśnie.
Fajnie ta wędeczka chodzi. Ty, taką to się można wybawić bez kitu.
Wędka. Wujek ta wędka się do niczego nie nadaje.
Zobacz.
Popatrz, patrz, nie da się ruszyć tym.
No, poskładałeś ją.
No nie.
Nie ty?
Nie.
Zobacz, jak walczy ryba tutaj, Franek.
Ładno widzisz.
Podwierzysz mi?
Nie, w życiu.
Weź.
Przestań. <laughs> W życiu nie dotknę tego dziada. <laughs> Na swojego się brzydzę, a co dopiero ciebie. Mam parę osób w domu.
Potrzebujesz po takie coś?
A kotów ile?
Haczyk, no.
Nie, Franiu, nie, nie potrzebuję.
No zobacz, masz haczyk.
Pożegnaj się ładnie tutaj.
Pa, pa.
No te krowy.
Drążek. Ukradł drążek.
Co ty tutaj oglądasz? Topienie suma to jest?
Mhm.
Tak się topi sumy?
Może zmienimy.
Widziałeś kiedyś, żeby ktoś utopił suma?
Bardzo, bardzo fajna sprawa ci powiem.